Dobrze wiesz, że wam się nie należało, ale to do Surmy będzie decydowała, będzie, będzie należało wszystko. Decydująca akcja tego meczu.
Tylko umiejętności Surmy, nerwy. No zwróćmy uwagę.
Surma czy Cabaj?
Nie ma.
Cabaj!
Bzdura kompletna. Cracovia wróciła z dalekiej podróży, ale tak się nieraz kończą sytuacje niewykorzystane źle i mecz trwa.
Euforia na stadionie Cracovii. Zupełnie jakby Cracovia zdobyła decydującą bramkę. Fatalny strzał Surmy.
No, strzał beznadziejny, tak jak beznadziejna interwencja e, obrońcy Cracovii, nieprzemyślana, tak również i strzał Surm, Surmy, no zupełnie niezrozumiały.
Jeszcze raz strzał Łukasza Surmy i wszystko to, co wymalowało się na twarzy tego piłkarza po tym, jak zmarnował tak świetną okazję. A teraz Bojarski, Bojarski wyciąga Boruca z bramki, gol!
Powiedziałem, że mecz trwa, takie sytuacje kończą się niestety tragicznie i e, Legia załamana, e, Cracovia obudziła się, to ich zmobilizowało nieprawdopodobnie w tych ostatnich sekundach niemalże spotkania. E, no i tak to się kończy, niestety, jeżeli nie wykorzystuje się sytuacji stuprocentowej, rzut karny z jedenastu metrów, stojąca piłka, e, kiedy koniec meczu praktycznie rzecz biorąc jest, e, przeciwnik robi takie błędy właśnie, kiedy stwarza sam sytuację e, i daje się sobie strzelić bramkę na życzenie, praktycznie rzecz biorąc na życzenie. No wybicie Boruca beznadziejne, no trudno ocenić to inaczej. E, interwencja również praktycznie dał się ograć. No i zimna Bojarski do końca, bardzo krótko przy nodze, przedryblował, przedryblował bramkarza.
Ale świetnie zrobił to Bojarski, trzymał piłkę do końca.
No i to była ostatnia akcja meczu i na miarę trzech punktów.
Koniec spotkania, widzieliśmy doskonale, komu i za co dziękował Bojarski po zdobyciu jedynego gola w tym meczu. Cracovia Legia jeden do zera. To, co się dzieje na stadionie Cracovii, jest trudne do ujęcia w kilku słowach, czy nawet zdaniach. Oto bohater ostatniej akcji, a drugi z bohaterów przy swojej bramce.
Całowany jest przez swoich